Zaś się nam ta sobota udała. To były mocne typy w opór. Dzisiaj, co prawda, dużo meczów na samym szczycie i piękne tutaj pojedynki, dlatego bez zbędnego pierdzielenia gorąco zachęcam, żeby tutaj zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał, zostawić dzwoneczek, tak jak będziecie tutaj widzieć na krótkiej animacji na dole, i lecimy właśnie na szybkości, żeby tutaj jak najszybciej przejść do naszych typów z promocją w Bettersie, konkursiwo, i będziemy później pokazywać Wam nasze typy, które oczywiście można grać na odwrót albo omijać. Promocja w Bettersie cały czas tutaj aktualna, jest to jeden z nielicznych bukmacherów, który zarzuca swój bonus na saldo główne, czyli w gotówce. O co tutaj chodzi? Oczywiście jest to opcja skierowana do osób, które jeszcze konta na Bettersie nie mają, więc jeżeli byłbyś zainteresowany taką stówką, no to ja Ciebie odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta dwa proste kroki, teraz tutaj będą u Was widoczne i przy drugim kroku trzeba oczywiście zaznaczyć zgody marketingowe, to jest bardzo ważne. Później już trzeba wpłacić pierwszy depozyt. Minimum tutaj stówkę, żeby właśnie stówkę w tym bonusie na saldo główne dostać, ale można tutaj wpłacić dwie stówki i będzie tutaj łatwiej zrobić obrót, bo i tak trzeba zrobić obrót właśnie na 200 zł z salda głównego. Każdy kupon, bo to można podzielić na kilka kuponów, można to zrobić jednym kuponem za 200 zł, zaliczający się do obrotu musi mieć co najmniej jedno zdarzenie z kursem minimalnym 2,25. To jest tutaj jedyne wymaganie. No i po rozliczeniu wszystkich tych kuponów, po wykonaniu obrotu na 200 zł, z każdym ze zdarzeniem, z każdym kuponem ze zdarzeniem, jednym zdarzeniem minimum 2,25, wpada 100 zł. Niezależnie czy te kupony będą wygrane, czy przegrane, ta stówka wpada na saldo główne i nie trzeba tutaj nic więcej z nią robić. Można wypłacić, można tutaj grać dalej. Tak to wygląda na Bettersie, jakby ktoś chciał to sprawdzić, to odsyłam jeszcze raz do pierwszego komentarza pod tym filmem, a my lecimy jeszcze z konkursem, oczywiście dwie dyszki do zgarnięcia na Bettersie. No i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Łapa w górę, subskrypcja tego kanału, w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Jagiellonią Białystok a Lechem Poznań. Typujecie do godziny 20:15. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez e-maila bądź ID gracza na Betters nie biorą udziału w zabawie. Z racji tego, że wczoraj nas sobota ostro pokonała, to polecimy sobie chronologicznie, ale odwróconą chronologią, czyli tutaj zaczniemy dzisiaj od Fabregasa, żeby tutaj Fabregasa zmotywować, bo Fabregas jeszcze nic nie trafił niestety, ale mam nadzieję, że się dzisiaj uda. Niemiecka druga Bundesliga, Karlsruher z Ulm powyżej 1,5 gola w meczu i Karlsruhe ma tutaj tego meczu nie przegrać, czyli klasyczny tutaj z podpóreczką na gospodarzy i over 1,5 gola w meczu. Arsenal Chelsea podobnie, tutaj Arsenal ma tego meczu nie przegrać i co najmniej dwie bramki w meczu. Łącznie z tego wyszło 2,88. Lecąc właśnie od dołu do góry, to następny będzie Micz. Micz zaproponował na dzisiaj Trebla. Sevilla z Athletic Bilbao.
I tutaj Bilbao ma strzelić gola po kursie 1,35. Jak najbardziej. Propsy tutaj z mojej strony. Fiorentina z Juventusem. Juventus ma strzelić tutaj co najmniej jedną bramkę. No do tego tutaj meczu to akurat ja się nie odniosę. No i Atletico Madryt z Barceloną powyżej 2,5 gola. To powinien być dzisiaj fajny meczyk. Ja trzymam oczywiście kciuki, żeby było to bardzo dobrym widowiskiem. U Micza wyszło 2,82. No i tutaj następny będzie TNWGW, po środku się znalazł. Leganes z Betisem. Betis będzie prowadzić w dowolnym momencie meczu i Betis wygra lub zremisuje. Coś takiego tutaj zaproponował TNWGW w Superbetsie, to jest 1,65 kursiwo. No i Polska Pierwsza Liga, Górnik Łęczna, Arka Gdynia. Arka Gdynia strzeli co najmniej dwie bramki i Arka Gdynia wykona więcej rzutów rożnych. No i to jest kręgosłup, ewidentny kręgosłup tego kuponu, kurs 3,00. No i generalnie tutaj TNWGW poszalał, bo łącznie wyszło mu tutaj 7,67, a kupon ten dopina zdarzenie tutaj z meczu, zdarzenie Superbets nawet tutaj konkretnie z meczu Atletico Madryt z Barceloną. Barcelona ma oddać co najmniej 4 celne strzały i strzelić co najmniej jedną bramkę po kursie 1,55. Lecimy dalej, tutaj teraz Procent Fans będzie następny, bo tutaj mówiąc dosyć niespodziewanie ja jestem jeszcze na pierwszym miejscu. Arouca z Estoril. Arouca ma tutaj wykonać co najmniej 5 rzutów rożnych. Przenosimy się szybko do Danii. Brondby ze Silkeborgiem. I tutaj powyżej 8,5 rzutów rożnych, według procenta tutaj będzie 1,43 kursiwo. I również dostajemy w Danii Midtjylland z Randersami powyżej 9,5 rzutów rożnych w meczu. Z tej sklejki, z tego trebelka 3,14 tutaj wyszło. No i na końcu będę ja. Ja na dzisiaj również proponuję trebla, bo dzisiaj jest naprawdę fajna oferta, dużo ciekawych meczów i zaczynam sobie od dosyć nielubianej przeze mnie Romy, która w mojej opinii wygra z Cagliari. No, są w dobrej formie, co prawda z europejskich pucharów już odpadli, także została im tylko liga i tutaj z tej ligi właśnie mogą sobie dać szansę na europejskie puchary w następnym sezonie. Trzeba po prostu takie mecze jak ten z Cagliari wygrywać. No i podobna sytuacja w meczu Leicester z Manchesterem United. Takie mecze jak ten z Leicester dla Manchesteru United, nieważne jaki tu jest kryzys, jak oni tutaj grają ostatnio, no po prostu trzeba wygrywać. 1,90 kursiwo, nie jest to tak mocny typ jak wczoraj na Nottingham w mojej opinii, no bo wiadomo, to Manchester United, ale no tak jak mówię, każdy inny wynik niż wygrana Manchester United to będzie tutaj sroga niespodzianka. No i zaglądam do meczu Atletico Madryt z Barceloną i stawiam tutaj na powyżej 8,5 rzutów rożnych. No wydaje mi się, że po prostu w tym meczu będzie wszystko. Będzie wszystko i ja na to liczę, szczerze, całym sercem. Trochę życzeniowo, wiadomo. 4,41 mi z tego wyszło łącznie. No i dobra, mamy przeglądzik na dzisiaj zrobiony. Wiecie co omijać, wiecie co grać na odwrót, bo tak jak widzicie, jesteśmy turbo entuzjastami tylko i wyłącznie typerki. Siemano, cześć, miłej niedzieli.